Szkolenie bardzo mi się podobało, było super, naprawdę wykładowcy mówili o wszystkim, co trzeba, o bardzo ciekawych zagadnieniach, których wcześniej nie wiedziałam, dużo się nauczyłam. No i każdemu na pewno polecam. Najbardziej mi się podobały kosmetyki z linii Beauty Gen, bo myślę, że będzie trafiało to do większej rzeszy klientek. No i oczywiście ampułki. Kosmetyki mogliśmy wypróbować na sobie, też sprawdzić działanie, zapach.
Prowadzę salon od 13 lat. Miałam zabieg Revinol, już moi klienci mają ten zabieg <laughs> w swoim salonie, więc tak naprawdę ja jestem zadowolona i wszystkim polecam. Klienci są zadowoleni, wracają, robią sobie ten zabieg i naprawdę widać efekty. Po zabiegu skóra jest rozjaśniona, bardzo przyjemny, nic nie szczypie, jest rewelacja.
Szkolenie jest bardzo potrzebne. Bardzo mi się podobało na szkoleniu. Mnóstwo wiedzy praktycznej, teoretycznej. Naprawdę bardzo fajne, godne polecenia szkolenie. Mimo wszystko zaryzykowałam i powiem szczerze, że naprawdę bardzo dobrze zrobiłam, że przyjechałam.
Szkolenia były perfekcyjne, profesjonalistyczne, zorganizowane i główna rzecz, że prowadzone dla tych, którzy uczestniczyli w tych szkoleniach. To znaczy był dialog między prowadzącym a tymi, którzy uczestniczyli. Znaczy mogliśmy pytać, mogliśmy patrzeć, jak to działa. Po szkoleniach mieliśmy możliwość zobaczyć te wszystkie zabiegi, które byli pokazywane jako przykład.